Witaj w klinice weterynaryjnej Vetriver, miejscu, gdzie zdrowie Twojego pupila jest naszym priorytetem. W Vetriver oferujemy kompleksową opiekę internistyczną dla psów i kotów. Nasz dział internistyczny to centrum diagnostyczne, które łączy nowoczesną technologię, doświadczenie lekarzy i pasję do leczenia. Nasi interniści specjalizują się w diagnozowaniu i leczeniu wszelkiego rodzaju chorób wewnętrznych zwierząt. Dzięki specjalistycznemu sprzętowi, takim jak ultrasonograf, rentgen czy nowoczesne analizatory laboratoryjne, jesteśmy w stanie szybko i dokładnie zdiagnozować choroby układu pokarmowego, oddechowego, sercowego i hormonalnego. Problemy oddechowe? Nasz zespół wykorzystuje rentgen i endoskopię, aby diagnozować choroby takie jak astma czy infekcje płuc, pomagając zwierzętom oddychać swobodniej. Zajmujemy się także chorobami przewlekłymi, takimi jak cukrzyca, niewydolność nerek czy choroby autoimmunologiczne. Posiadamy własne laboratorium, które pozwala na szybkie wykonanie badań krwi, moczu i kału. Dzięki temu możemy natychmiast działać, dostosowując leczenie do potrzeb Twojego pupila. Naszym celem jest jak najszybsza i jak najdokładniejsza diagnoza, aby móc w pełni skupić się na leczeniu i poprawie zdrowia Twojego ulubieńca. W przypadku poważnych chorób hospitalizacja bywa kluczowa. Nasza nowoczesna klinika oferuje całodobowy nadzór, terapię płynową, tlenoterapię oraz intensywną opiekę, dając ciężko chorym zwierzętom jak największą szansę na wyzdrowienie. Klinika Vetriver to pełna pasji opieka internistyczna z nowoczesnym sprzętem i profesjonalnym laboratorium.